Ale są nauki jazdy, które, uwaga, na pierwszą jazdę lecą w miasto, a instruktor nie ma sprzęgła.
Uważam, że instruktor, narzędzie instruktora to jest jego głos, jego mowa, jego język. To jest narzędzie instruktora.
Mhm.
Nie pedał hamulca, nie pedał gazu, tego, no, czy pedał przyspieszenia, czy pedał sprzęgła. Oczywiście w naszej <laughs> pracy no, ten pedał hamulca się przydaje, ale jak ja muszę za kursanta zahamować awaryjnie, to ja się zastanawiam, gdzie ja popełniłem błąd, że ja musiałem za niego tego hamulca użyć.
Mhm. Mhm. Że musiałeś to zrobić.
Ja nie mam pretensji do kursanta, że on, wie, że on awaryjnie nie zahamował, czy czegoś nie zauważył, czy coś tam.
Mhm.
To jest, ja uważam to za mój błąd i zastanawiam się, gdzie ja ten błąd popełniłem.
Mhm.
A jeżeli ktoś wyjeżdża z kursantem w ruch drogowy, gdzie kursant nie bardzo czai w ogóle mechanizmy sterowania pojazdem i tak dalej, i instruktor pomaga mu zmieniać biegi, puszczać sprzęgło, przytrzymuje za niego to sprzęgło przy ruszaniu, łapie mu za kierownicę.
Mhm.
Jak ja przyjeżdżam tutaj z kursantem właśnie na takie osiedla, tak jak powiedziałeś, że to by były to by były pierwsze jazdy w ruchu drogowym, jakbyś tak, nie znasz miasta, ale przyjechałeś tutaj i widzisz, że to jest idealne miejsce do nauki.
Tak. Mhm.
To jak ja przyjeżdżam w takie miejsce z kursantem, to on już musi umieć ruszyć, zatrzymać auto, skręcić. Jeżeli ja muszę mu podczas skręcania łapać za kierownicę, to znaczy, że ja go pominąłem etap nauki skręcania, bo on nie czuje gabarytów samochodu, on nie wie, ile tą kierownicą ma skręcić, żeby samochód pojechał tam, gdzie on chce.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
No. To jest cała filozofia. Ja uważam, że każdy instruktor powinien <clears throat> szkolić na kategorię A. To szybko by się wyprostował. Nie?
No tak.
Z reagowania na pedały, na kierownicę i tak dalej, bo nie miałby takiej możliwości.
<laughs> Tak, tak, tak.
To wyjeżdżanie na miasto w pierwszych jazdach to jest po pierwsze marnowanie czasu kursanta.
No i wprowadzanie dużo stresu mu zupełnie niepotrzebnego.
Tak. Nawet polecam wszystkim w prawo pójść.
Prosto?
Polecam wszystkim instruktorom, którzy w ten sposób robią, żeby na sali wykładowej zapytali grupę, czy chcą na pierwszej jeździe wyjechać na miasto.
<laughs> Nie.
Pytałeś kiedyś? A ja pytałem, ja pytam zawsze. Jak prowadzę wykłady, to pytam zawsze. Wiesz, jakie są odpowiedzi?
Nie chcą.
Nie chcą. Czyli zobacz, już podświadomie ci ludzie sami nie chcą, ale to instruktor im każe.